No dobra, jeszcze chyba jeden filmik, ostatni i spadam do chaty. Witam ponownie z Radomia. Ruszyło się wiatrzysko, zrobiło się chłodno, już robi mi się powoli zimno. Łapy, komentarze mile widziane, reklam nie przewijamy. Pod filmami znajdziesz nazwę autohandlu. Tak samo znajdziesz numer konta zrzutka. Zbieramy kaskę na paliwko, minimalna wpłata złotóweczka. Wpłaty bez prowizji. Zbieramy kaskę na paliwko na takie wypady. Ktoś zaraz napisze, Nygus, ty żebraku. Najpierw naucz się definicji żebraka, buraku, zanim napiszesz taki komentarz. Tarcze w porządku, oponka ładna. Kruzik 28 900, 1.8 benzyna, 140 koni, rok 14, 180 przejechane. Nygus, nawet złotówki na paliwo nie masz. Słuchajcie, jak to mówią, w kupie siła. Skrzynia manualna piąteczka, wolno ssąca, jednostka 1.8. Można zagazować. Trzeba jedynie regulować częściej luzy zaworowe. Wołowinkę też wam kiedyś już chyba pokazywałem. Była nieraz na filmiku. W automacie na skórach XC70. Tak mi się wydaje, że prawie 40 tysięcy widzów łatwiej uzbiera na paliwko niż ja samemu. Samemu czy sam? Zwał jak zwał, lecimy z tymi sprzętami, bo tu zamarznę za chwilę. Skąd ten wiatr się wziął? 32 900, 2.4 diesel D5, 185 koni, rok 9, 232 przejechane, skóra, napęd na 4 buty, wołowina. Taką w manualu bym chętnie sobie, powiem wam, przytulił, tylko przeważnie są w automacie. A ja jakoś za automatami nie przepadam i wam wspominałem, że te automaty w Volvo no tak nie do końca. Po 13 roku je poprawili. Ta BMA też już była. 41 900, 222 przejechane. 2 litry diesel, 184 konie, rok 11. Skrzynia szósteczka manualna. Jasna skóra w środku. Zadbane wnętrze. Ładny alusek. Fajny kolorek.
Pewnie każdy by chciał 3-litrówkę, a potem zdziwienie, że czemu taka droga? No bo na 3 litry akcyza jest o wiele wyższa, no. Niestety. BMeczka, powiem wam, nie wygląda źle. Samolot. Samoloty wycofali już z produkcji. A szkoda, bo one miały coś w sobie. Zwłaszcza te stare krokodyle mi się podobały. Oponka dosyć ładna, tarcze w porządku. 25 900, 2 litry turbo, 175 koni, rok 8. 229 przejechane, wersja Vector. Skrzynia szósteczka, półskórzane fotele. Kolor taki szary, dosyć ciekawy. Ale wieje, zobaczcie. A tak fajnie było. Ta wołowinka jest, powiem wam, ciekawa. S60. Fajny kolor. Oponka, no, jeszcze by pojeździł. Tarcze rantów nie mają. Gdzieniegdzie alusy przytarte delikatnie. W limuzynce ładna. I do tego fajne, słuchajcie, wnętrze. Skrzynia manualna szóstka. Skóra brązowa. Volvo. Co zauważyłem tutaj, emblemat troszeczkę. Chyba ktoś go w ogóle zakosił. Tak mi się wydaje. Gdzieniegdzie alusek przytarty. Oponki jako tako. No i tutaj ma z tej strony sporo takich odprysków od kamyczków. Jestem ciekaw, jak to się stało, że tylko ta strona. Ktoś z Was ma pomysł? Piszcie w komentarzach. Dobrze, ten kaptur założyłem, bo wieje naprawdę coraz mocniej. 32 900. 2.0 diesel, 163 konie, rok 10, 240 przejechane. Kamera cofania, czyli silnik czterocylindrowy HDI pod maską. Dobra jednostka, uważana za najlepszą. Sama karoseria ładna. No a luski takie troszkę przytarte, oponki, no tu trochę odprysków. Nówka to nie jest. BMK 2.0 w dieslu, w kombi.
Też alusek delikatnie przytarty, oponka ładna, tarcze widzę w porządku. 39 900, rok 13, przebieg 166 niby, albo tyle jest. Wnętrze zadbane, skóra, skrzynia szóstka, manual. Na alusie, kolor nie brudzący się. Przeglądałem ostatnio w Niemczech takie BM-ki w kombi, za ile można wyrwać. Od 7,5 tysiąca euro można wyrwać taką BM-ę. No nie wiadomo w jakim stanie też, czy wszystko będzie w niej ok. Ładna guma. Ładna guma na tej A5. Już wam ją pokazywałem ostatnio. Alcantara S-Line, półskóra, skrzynia manualna. 4 dyszki. 330 przejechane, 240 koni, 2008 w dieslu. No powiem wam tak. Powtarzam się chyba, bo na ostatnim filmiku też wam chyba to mówiłem tutaj, jak pokazywałem tą Audi. Tarcze trochę przyrdzewiały, może trzeba pojeździć troszkę. To auto spokojnie robisz programem na 300 koni i prawie 600 Newta. W oryginale 3-litrowa TDI chyba ma coś około 6,5 sekundy do setki. Tak, w dieslu. A jak zrobisz ten program, schodzisz poniżej 6 sekund. Także wtedy naprawdę jedzie to. Rezerwacja Megana. Już mi bateria zaczyna mrygać. Także jeżeli padnie dupa blada, stracimy łączność, uprzedzam. 22 900, 2 litry turbo, 180 koni, rok 9. Po opłatach. Skrzynia manualna, czyli 2.0 TCE silnik. Dosyć ładny kolor i fajnie, że w manualu. Renóweczka, ładny kolorek. Audi w sportbacku biała, bateria mryga, łapa zsiniała mi już, jedna i druga.
W S-Line. Oponka Hankook, delikatnie alusek. Widzę przytarty, 25 900, rok 14. 25 900, rok 9, 214, przejechane 1.4 turbo, 140 koni. Już bym namieszał. <laughs> Jak wiecie, u mnie wszystkie materiały bez cięć, bez montażu, także może się zdarzyć. Już mi tutaj świeci, że zaraz amen, kaputo, półskóra, szóstka manual. Tutaj mamy kolejnego w Quattro, 33 700, 160 koni, 1.8 turbo. Także nie za fajny silniczek. A tutaj mamy Aszuchę w Awancie, ale kartkę tak włożył, że za wiele chyba się tutaj nie doczytam. 38 900, 328 przejechane, 240 koni, rok 10. Ładne wnętrze, praktycznie jak nowe. W automacie Avant. Zaraz łapa mi odpadnie, bateria padnie. <laughs> Także, ale ostatnie nagranie już starczy mi dzisiaj. Zmarzłem teraz. Przez ostatnią godzinę zmarzłem, a wcześniej było przyjemnie. 36 900, 2 litry diesel, 143 konie, 240 przejechany rok 8 w limuzynie A4. Meriwkę Wam kiedyś pokazywałem, 37 900, 140 koni. Coś tutaj jeszcze mamy ciekawego. Audi 28 900, 2 litry diesel, 120 koni. Rok 9, 320 nalatane. Wnętrze skóry, skrzynia, szóstka, manual. Tą BM Wam też już nieraz pokazywałem. 4,4 litra w manualu, 286 koni. I chyba wersja jakaś indywidual, tak mi się wydaje, ponieważ ciekawe ma wnętrze. 40 tysięcy złotych, rok 9,7, 200 przejechane. Skrzynia szósteczka manualna. To jest chyba jeszcze silnik bez wanosa. No, biały kruk, cena też, słuchajcie, odpowiednia. 42 tysiące za Skodę Octavię, 110 koni, 1.6 diesel.
210 przejechane, 42 900, rok 17. Skrzynia biegów, manual piąteczka. Tak jak Wam wspominałem już chyba na filmiku, że 1.6 diesle chyba w ogóle z szóstką nie wychodziły. No i tutaj niektórzy twierdzą, że ładne, niektórzy, że garbate, a luski troszkę poprzycierane. Audi A7 79 tysięcy złotych. 208 przebiegu, 245 koni, 3 litry diesel, rok 14. Oczywiście w automacie, Alcantara na półskórach, wielka felga, wielka opona. No i ten garbaty tył, który nie wszystkim się podoba. Mi akurat on się podoba. Pozdrowionka, do usłyszonka. Idę do auta. Albo pojadę do domu, albo zmienię baterię, jeszcze jakiś filmik pyknę, ale za bardzo nie ma już z czego nagrywać. Pozdro.